Pierwsze ćwiczenie wykroki. Staraj się, żeby każdy krok był w miarę długi. Plecy mają być lekko pochylone do przodu, ale wyprostowane. Wykonaj po 10 wykroków 4 serie. Pomiędzy każdą serią zrób 20 sekund odpoczynku. Do tego ćwiczenia użyj maksymalnie ciężkie obciążenie, tak żebyś naprawdę to czuł. Ćwiczenie 2. Przysiady sumo. Odchyl stopy do zewnątrz. Schodź jak najniżej z dużym obciążeniem. Ręce ułóż do środka między nogi. Plecy wyprostowane. W momencie schodzenia w górę zaciskaj mocno pośladki. Pamiętaj, że przy tym ćwiczeniu stopy muszą iść do zewnątrz. Trzecie ćwiczenie. Wykrok do skosu w tył. Pamiętaj, żeby noga była mocno do skosu, plecy lekko pochylają się do przodu, ale są proste. Kolano nogi z tyłu ląduje tuż za piętą nogi z przodu. Ćwiczenie wykonaj na każdą nogę 10 razy. Powtórz to 4 serie. Ćwiczenie 4. Wykrok do boku. Ćwiczenie wykonaj 10 razy wykroku w jedną i 10 w drugą. Taki zestaw powtórz 4 razy. Pomiędzy każdym przejściem zrób 20 sekund odpoczynku. Pamiętaj, żeby Twoje plecy były wyprostowane i mocno pochylone do przodu. Pośladki wręcz zadarte do góry. Zejdź jak najniżej potrafisz. Trzymaj do tego maksymalnie duże obciążenie. Pamiętaj, żeby nie garbić kręgosłupa. Plecy mają być proste. Ćwiczenie 5. Przysiady. Przysiady możesz wykonać albo z ciężarkami pojedynczymi, albo ze sztangą. Pamiętaj, żeby Twoje plecy były proste. Kiedy wschodzisz do góry, zaciskaj mocno pośladki. Schodź jak najniżej potrafisz, ale tak, żeby nie zejść poniżej poziomu kolan.
Ćwiczenie 6. Przysiad bułgarski. Ustaw stopę na jakimś podwyższeniu. Nie możesz stać zbyt blisko. Musisz odsunąć się zdecydowanie do przodu, tak żeby kolano nogi z tyłu lądowało w stronę podłogi. Noga z przodu nie może mieć kolana zbyt wysuniętego przed stopę. Wykonaj ćwiczenie 10 razy na jedną nogę, 10 razy na drugą i tak 4 serie. Ćwiczenie 7. Martwy ciąg. Ćwiczenie wykonuj na lekko ugiętych nogach z mocnym pochyleniem do przodu. Ciężary, które trzymasz z przodu lub sztangę, musisz utrzymywać jak najbliżej nóg. Nie można odchylać do przodu. Pamiętaj, że w tym ćwiczeniu najważniejsze są plecy proste. Nie rób garbia, łopatki trzymaj razem, a ramiona unoś do góry, nie opuszczaj. Ćwiczenie 8. Ostatnie ćwiczenie. Połóż ciężar na uda wysoko tuż przy biodrach. Oprzyj łopatki na wyższym podłożu. Mocno zaciskaj do góry pośladki, wciągając przy tym mocno je. Ćwiczenie wykonaj 10 razy, powtarzając 4 serie.